Witam na prośbę pana z firmy Electronics. Nagrywam film przedstawiający moją instalację fotowoltaiczną, którą niedawno zrobiłem, dokładnie cztery miesiące temu, która ma zasilać falownik i ogrzewać mój boiler. Tutaj widać na zdjęciu, na filmie, który pokazuje pięć paneli po lewej stronie, które są teraz dołożone i widoczną tutaj rurą idzie zasilanie do falownika, a u góry po prawej stronie stara istniejąca instalacja cztery i cztery kilowata. Z tych paneli schodzi zasilanie, tak jak mówiłem, tą rurką na dół. Tu jeszcze no, widać, jak to, no, trochę ciemno jest dzisiaj, no ale nic. Schodzi tutaj na dół tą rurą, obok niej jest drut F I osiem, przy pomocy którego ta instalacja, konstrukcja jest podłączona za tą rurą do istniejącego uziomu, który już tutaj jest od ładnych kilku lat. Widać zresztą już tą wyblakniętą izolację na, na przewodzie, to jest przewód D Y dziesięć. Tutaj on wchodzi w ziemię i jest zabitych kilka sond, nie pamiętam już dokładnie, chyba trzy, no ale wszystko to, to funkcjonowało. I podłączyłem się właśnie do tej istniejącej instalacji. Widać, jak to jest wszystko połączone. Ten uziom leci właśnie tą dolną częścią tutaj przez garaż i idzie do, do rozdzielni, którą tam później pokażę. Tutaj jeszcze wracając do podłączenia D C, tą rurką schodzi i widać przewód plus i minus. Przechodzi na drugą stronę ściany. Zaraz tam przejdziemy dalej. No, tutaj go widać. Musiałem zrobić po zewnątrz, bo garaż już był kiedyś płytami przykryty, no i teraz to już jest tak po wierzchu. Tu jest zabezpieczenie paneli i odgromnik, który otrzymałem w komplecie z inwerterem. Tutaj wychodzi w tej listwie zasilanie i miejsce widoczne przy wystających przewodach to jest miejsce, gdzie był zainstalowany ten falownik, który w obecnej chwili jest uszkodzony. Plus minus, zasilanie dwieście trzydzieści i odejście na grzałkę bojlera. Przechodzi w tej, tej listwie. Tutaj mamy podłączenie po lewej stronie, co pokazuje A C do falownika, zabezpieczenie B dziesięć, listwa wyrównawcza po lewej stronie, a tutaj są zabezpieczenia tego starego istniejącego falownika. Od góry przychodzi zasilanie z głównej rozdzielni.
Obok jest zabezpieczenie odgromowe od paneli tych starych po lewej stronie, a po prawej stronie zabezpieczenie odgromowe instalacji od strony A C. Podłączone są do listwy wyrównawczej, która przechodzi tutaj na tą drugą część przewodem szóstką i podpięta jest do tej listwy. Ten przewód czerwony tutaj, którego widać, to jest właśnie ten, którego tam pokazywałem wcześniej na zewnątrz. Wchodzi on w ścianę pod rozdzielnią, pod płytami gipsowymi, które zostały przyklejone. I tutaj dołem przechodzi na zewnątrz i jest tam właśnie podpięty, co pokazywałem wcześniej. Przygotowałem sobie tutaj taki detektor do wykrywania metalu, żeby mniej więcej pokazać, którędy ten przewód przebiega. No tutaj nie wiem, czy będzie to dobrze widoczne. No staram się tak przejeżdżać w dół. W momencie, gdy będę się zbliżał do przewodu, powinien się wyświetlać. O, właśnie widać, wyświetla się, że pod spodem znajduje się metal i on leci tutaj do dołu, skręca w prawo i wychodzi na zewnątrz. No trochę, bo tutaj jednocześnie nagrywam i, i, i patrzę na ten miernik, dlatego jeszcze raz tak spróbuję. Nie wiem, będzie widać lepiej czy nie. No, tutaj się znajduje. No i on biegnie właśnie z tej, z tej rozdzielni. Od, od gromnika, którego tutaj pokazuję, idzie przewód dziesiątka do tej listwy wyrównawczej, bezpośrednio z której wychodzi uziemienie na zewnątrz. Dodatkowo są tu pouziemiane y, jeszcze jakieś inne elementy, ten falownik stary, który istniał. I to wszystko. Nie wiem, czy coś jeszcze można dodać do tej instalacji. No, myślę, że to będzie na tyle. I tutaj tak jak wychodzi na zewnątrz. Aha, no i jeszcze ten stary falownik, który już pracuje, tak jak wspominałem, już prawie siedem lat. Nie działo się z nim nic. Miał pięć lat gwarancji, wszystko, wszystko sprawne do dzisiaj. Tutaj przewody właśnie są przykryte płytami gipsowymi, które tam przyklejałem po jego montażu, są przeprowadzone. Tutaj mamy stronę D C, która tam przechodzi, gdzieś wchodzi właśnie za tą ścianę, co pokazywałem, ten czerwono-czarny to jest zasilanie z paneli, niebiesko-czarny idzie do, do falownika. Tutaj to będzie dobrze widać.
No i to są zabezpieczenia właśnie y, trójfazowe. To już zakładała ta firma siedem lat temu i zabezpieczenie przeciw, wyłącznik przeciwporażeniowy. No i także tak to wszystko wygląda.